Siemaneczko wszystkim, witam Was bardzo serdecznie po tak długiej przerwie. Ci, co mnie obserwują na Instagramie, wiedzą, dlaczego mnie też tyle czasu nie było. A ci, co nie wiedzą, to mogę Wam pokazać. Mam tutaj cięcie, miałem operację, miałem złamaną czwartą kość śródręcza. Do końca ręka nie jest jeszcze prosta, nie jest palec, znaczy się nie jest prosty, ale zrastam się, już jestem powiedzmy pochorobowym, wróciłem już do pracy. Także stwierdzam, że można coś zacząć nagrywać. Mam troszkę pomysłów na ten, powiedzmy, rok, sezon. Najpierw dzisiaj zaczniemy od czegoś, co mnie zdziwiło. Wlazłem, wlazłem na Temu, na tą chińską stronę i znalazłem coś takiego. Jest to zapakowane, bo chciałem to przy Was otworzyć, żebyście mniej więcej widzieli. Dlatego otwieramy, bo chciałem zobaczyć, jaka jest różnica między wynalazkiem z Temu, z Chin. Już widzę jedną rzecz, która na zdjęciach była całkiem inna. Także co? Ja sobie jeszcze tylko naszykuję płyn i zaraz do Was wracam. Zrobimy małe porównanie póki co. Tu macie oryginalną, myślę, że nawet jedną, jedyną słuszną gąbkę do mycia, czyli Big Red Red Sponge'a od firmy Optimum, która jak widzicie już troszkę swoje zrobiła. Powiem Wam, naprawdę jest produkt sztos. A tutaj mamy tą, nie wiem jak to określić, no tą chińską, nie powiem na słowa na P, bo tak nie powinno być. Po drugie tak, jak sobie zobaczycie, podejdę do Was tu bliżej, to zrobię to tak, żebyście tutaj cokolwiek widzieli. Ona jest nacięta, pyk, cyk, obracamy ją i jest nacięta również z drugiej strony. A ta na obrazkach była taka sama. Tutaj niby są nacięcia, tylko wiadomo, ja, ona jest cienka, zobaczymy, na obrazkach była, na zdjęciu i na filmiku, który był, była taka sama. Zobaczymy, nie wiem, czy teraz widzicie, sobie zerknę, że była taka. Ok, rozumiem, że teraz jest taka, może być tak, że jak wsadzimy do, do wody, tudzież do płynu, ona po prostu nabierze takich rozmiarów, bo według filmiku i zdjęć była takiej samej grubości, mniej więcej, wiadomo, że na zdjęciach to jest troszkę inaczej. Ale co? Z drugiej strony nie ma w ogóle nic. Żadnego jakiegokolwiek innego nacięcia. Na obrazku była z dwóch stron nacięta, ale no co, wziąłem to na próbę, zobaczymy jakościowo, jak to wygląda. No to jest fajna, gładziutka, tylko wiadomo, ona też swoje umyła. No to jest taka bardziej ostrawa się wydaje, ale zrobimy tak, ja sobie rozrobię Norisa, oczywiście tylko i wyłącznie Norisem myję auto. Przepraszam, nie tylko myję auto, mam go jako płyn do spryskiwaczy, myję nim normalnie i szyby i tak samo wypłukuję fotele, ale do tego to, to już wiecie, bo już jak ktoś jest na moim kanale dłuższy czas, to wie na, na czym teraz aktualnie pracuję i co Wam mogę polecić. Także co, rozrobię sobie Norisa, zrobię sobie cztery litry wody, jedna nakrętka i oczywiście woda musi być letnia. Także ja zaraz do Was wracam.
I będziemy to testować. Wodę już mam rozrobioną. No i teraz standardowo, jeśli używamy gąbki takiej, a nie innej, no to Enera, jeden, jedyny słuszny szampon. I lejemy jedną nakręteczkę. O, chyba trochę więcej też nic nie stanie. Jedna nakrętka wystarczy na cztery litry wody. Teraz sobie to rozmieszam. Odłożymy Norisa tylko. Zamieszamy. Naprawdę ma strasznie fajny zapach. I ogólnie jest bardzo konkretnym środkiem. Bo tak jak Wam mówiłem już nieraz, ja go do bardzo dużych rzeczy wykorzystuję. Dobra, to weźmy teraz tą gąbkę z Temu. Zobaczmy, czy się, czy się napije, jak urośnie, czy urośnie w ogóle. Woda jest letnia, tak jak powinna być. Też nie spodziewam się, żeby urosło nie wiadomo jak. Przypuszczam, że tak właśnie będzie. Bo jak na razie nic się z nią nie dzieje. Troszkę coś tam puchnie, jak widzicie. Także ją zostawię chwilę we wiadrze i zobaczymy po jakiś... Dam temu pięć minut poleżeć i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, moi drodzy, dałem temu troszkę poleżeć. Pomogłem trochę tej gąbce, musiałem sobie ją ponaciągać. Powiem wam tak, jeden minus już jest bardzo duży, jak dla mnie. Po pierwsze, tutaj nie macie nacięć, jest tylko nacięcie z jednej strony. Te nacięcia wydają się takie, no nie za fajnie to wygląda. Zobaczmy, porównajmy to. Większościowo wyszła, zrobiła się troszkę większa niż, aha, to bo nie widzicie, troszkę większa niż z Norisa, niż ta, niż Optimum. Ale powiem wam w samym dotyku, to jest czuć, że to jest typowo taka naprawdę konkretna gąbka. I oczywiście od razu wam mówię, nie jest to żadna reklama ani tej gąbki, ani wiadomo tej. Po prostu chciałem zrobić, porównać sobie, bo mi to wyświetliło na Temu. I jeszcze jedna rzecz, zobaczcie sobie, jakie te kosteczki są dosyć sporawe. Ta jest taka, a te są takie. One są dużo, może nie dużo, ale są mniejsze. Porównajmy to tak bliżej jakoś. O, proszę bardzo, sobie porównacie. Mniejsze, te są większe kosteczki. No ta gąbka wychodzi troszkę większa, tak? Jak widzicie, troszkę większa jest. Szerokościowo jest identyczna. Uchwyt jak leży w ręce, no okej. Tutaj w, w Optimum ten, te wygięcie jest troszkę szersze od tej. Tak wam to porównam. Te światło też muszę coś ustawić, znaczy światło, ale to najwyżej później. Jak widzicie. Także co, teraz robimy test Jak się zachowuje na lakierze. Auto, tak, od razu Wam mówię, nie jest to reklama, czy jakokolwiek ja pokazywać Wam, jak się myje tą gąbką, jak się jej używa, no bo to już widzieliście kiedyś na moim kanale. Auto jest po prostu, no, nawet nie było płukane, bo to jest auto od mojego taty. To jest auto testowe, zresztą jak widzicie, klar schodzi z maski, także nie ma się co na tym przejmować. Sprawdźmy oczywiście najpierw faworyta jak dla mnie, bo jest to oczywiście gąbka, którą sam używam. Wy-, wyciskamy tą gąbkę, żeby tak z niej troszkę, nawet trochę za dużo leci, żeby niej troszkę leciało. No i bierzemy, jedziemy, zobaczymy, jaka jest różnica w poślizgu. Przejadę sobie tylko troszkę, obrócimy na drugą stronę. Zobaczymy teraz tą drugą, na drugim elemencie. Też ją wyciśniemy, też żeby z niej leciało. No z tej, o widzicie, z tej jest wyciśnięte praktycznie identycznie, a aż tak z niej nie leci. Teraz ją zostawię tak, żeby była o troszkę mniej wyciśnięta niż ta oryginalna. Mam nadzieję, że tu światło nie zasłania. No, lekki opór stawia. No słyszycie zresztą. A tej oryginalnej tutaj aż takiego oporu nie było słychać. Teraz to sprawdzimy. Wyciśniemy ją troszkę, żeby z niej leciało, tak jak powinno być Norrisem. Chodzi ciszej. Nawet tutaj. No i dobra, no. <clears throat> Zrobimy jeszcze jedną rzecz. Ta gąbka i tak przeze mnie nie będzie używana. Jeśli ktoś taką gąbeczkę chce, piszcie w komentarzach. Napiszcie, nie wiem, cokolwiek, jakiś fajny komentarz kreatywny. Jak pod tym komentarzem będą jakieś, będzie więcej lajków, no to wtedy do kogoś wyślę tą gąbkę, bo ja jej na pewno używać nie będę. Wrzucę ją w kąt i będzie leżała, a tak może ktoś będzie chciał taką gąbeczkę, to dostanie ode mnie. No i co, moi drodzy? Co wam mogę powiedzieć? No jak to podsumujemy? No jest różnica, oczywiście, że jest różnica. Po pierwsze, ta gąbka nie ma nacięć, te, na te kosteczki, czy tak to zwał, kwadraciki, są dużo mniejsze. Ta gąbka jest dużo tańsza, tak? Bo ta gąbka mnie kosztowała chyba piętnaście złotych. Ale ta gąbka, powiem wam tak, ja na niej pracuję już dłuższy czas. Dosyć, że tych aut już jest trochę umytych. Nie powiem wam, ile tego było umytego, ale naprawdę dobrych kilka, jak nie kilkanaście aut jest tą gąbką umyte. Co jedynie tu mi się gdzieś mogło oderwać, o tak jak widzicie. No ale no to gdzieś zahaczyłem o jakiś emblemat, cokolwiek. Jest różnica, tak, bo ta gąbka kosztuje ponad chyba sto, około stu dwudziestu złotych, tylko że tą gąbką możecie umyć kilka tysięcy samochodów. Naprawdę ta gąbka jest No ja bym to powiedział, że może być nawet nie do zdarcia. Naprawdę ona robi swoją robotę, jest mięciutka. Ta jest dużo twardsza, jakby nie było. O, widzicie, stawia opór. Wiadomo, że ta jest nowa, to już jest używana, ale ta gąbka cały czas od początku jest taka sama. Ona się w ogóle nie zmieniła. Poza tym wiadomo, że jest lekko gdzieś brudna, ale dlatego, bo to się tym myje Norisem, systemem bez spłukiwania. No co Wam mogę powiedzieć? Ja teoretycznie tylko i wyłącznie tą gąbkę, ja Wam tą gąbkę polecam z całego serca. Tak jak powiedziałem, nie jest to reklama, ale jeśli byście byli chętni, to mogę Wam wrzucić link do sklepu, w którym ja kupuję tą gąbkę i te wszystkie rzeczy, tak jak Norisa czy Power Cleana. Nie jest to reklama, nikt mi za to nie płaci. Także jak najbardziej ja Wam polecę gąbkę oryginalną. Chyba że ktoś, nie wiem, myje sobie auto od czasu do czasu pod, pod domem, ale nie wiem, czy jest sens kupować taką gąbkę. No, wiecie co, no to jest to, że tą gąbkę, gąbce macie z dwóch stron nacięcia. Jeśli auto jest naprawdę brudne po tylko samym spłukaniu, jedziecie jeden element, obracacie gąbkę, jedziecie z drugiej strony, ten brud wchodzi sam w te szczeliny i jest to naprawdę bezpieczne. A w tym, widząc jakość wykonania, nawet jest to nacięte dużo mniej, bo tutaj nacięcie jest w tym miejscu, a tu nacięcie jest dużo bliżej, także szczerze, z całego serca ja Wam polecę jednak oryginał. Zrobicie co, co sądzicie, ale ja myślę, że dosyć wyczerpujący temat, że tak powiem. No i co, no tyle no. Staram się właśnie teraz zrobić Wam filmy, będę się starał zrobić filmy dla Was krótsze, nie żeby trwały zaś dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut. Będę się starał, jeśli będzie coś potrzebował, będę przy, przy czymś potrzebował dużo więcej pracy, no to wtedy jakoś Wam to potnę, żeby no wtedy będą dłuższe, no nie ma, nie ma innej opcji. No i co, i to byłoby na tyle. Chociaż jeszcze w sumie plany jeszcze chciałem Wam powiedzieć na ten rok, to jest, mam zamiar chycić mojego Passata. Także pojadę do sklepu, w którym ja się zaopatruję. Kupię sobie pastę do polerki, jeszcze gąbkę, oczywiście OptiWaffel różowy, bo, bo jak dla mnie jest najlepszy, idzie no jak burza. Do tego pastę, pastę trzy D One Speeda, czy tam trzy D Speeda i Passata przelecimy całego, wypolerujemy ładnie. Potem, nie wiem, zaczniemy może jakieś, nie wiem, zaciski malować, takie pierdoły. Chcę po prostu się chycić mojego auta, wyprać go do porządku, wszystkie wnęki, wszystko poczyścić, także tylko oczywiście musi zrobić się temperatura dużo lepsza. Mam jeszcze kilka rzeczy z Temu do testowania, takich wynalazków, jakichś powłok śmiesznych na plastiki. Zobaczymy, co to się, jak to działa, czy to w ogóle działa, czy to jest czegokolwiek w ogóle warte. Będziemy to testować na ta, tacie au, aucie, ale to pogmatwałem, bo tata ma te, tak jak widzieliście z tyłu kiedyś, może żeście zwrócili uwagę, są te listwy te takie plastikowe. Nałożymy na to ten wynalazek, zobaczymy, kupię jakiejś, jakiejś innej firmy, powiedzmy gdzieś w sklepie, gdzie u nas dostać. Zobaczymy. Także myślę, że plany są w miarę fajne. Jakieś tam rzeczy jeszcze potestujemy. Także co, mam jeszcze jeden fajny wosk do Was na testowanie. Tylko to już jest typowo, będzie auto ten Norisem. I mam też wosk w, op w opryskiwaczu, zobaczymy, jak on działa. Mikrofibrę do tego też mam specjalną, także co. Dzięki, no, to będzie chyba na tyle. Jeszcze coś jeszcze? Chyba nie, wszystko. Także jeszcze raz, dzięki wielkie za obejrzenie. No i co, jak Wam się podobają takie materiały, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze, suba, dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. No i tyle. Dzięki i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.